Dzisiaj ósmy odcinek naszej serii świątecznej, a w nim przepyszny kurczak z klementynkami. Zaczynamy od gałązek świeżego rozmarynu, które drobno kroimy. Potrzebujemy jedną łyżkę pokrojonego rozmarynu. Następnie oregano, które też musimy pokroić drobno. Też potrzebujemy jedną łyżkę. Mieszamy zioła i odkładamy. Pora na 3 ząbki, najlepiej polskiego czosnku, który oczywiście musimy obrać. Wyciągamy miskę, przekładamy do niej 2 łyżki miodu, polskiego miodu. Dolewamy 2 łyżki sosu sojowego, jasnego. Ocieramy skórkę z 2 sparzonych mandarynek i wyciskamy sok z jednej mandarynki. Mieszamy. Dorzucamy połowę naszych ziół i znowu mieszamy. Wyciągamy blaszkę i przekładamy na nią kurczaka. Teraz do drugiej połowy ziół dodajemy jedną łyżkę masła, sól, pieprz i mieszamy. Pora na mandarynki. Przekrawamy i wkładamy pierwszą połówkę do wnętrza kurczaka. Wkładamy masło wymieszane z przyprawami, dodajemy nasze 3 ząbki czosnku, wkładamy połówki mandarynek, tyle ile wejdzie. U mnie weszły 4 połówki. Smarujemy wierzch kurczaka jedną łyżką masła, doprawiamy pieprzem i solą. Polewamy mieszaniną ziół, miodu, sosu sojowego, skórki i soku z mandarynek. Pora na ostatnią mandarynkę, którą kroimy na kilka części, wyciskamy sok i dorzucamy na blachę. Tak przygotowanego kurczaka pieczemy w piekarniku nagrzanym do 200 stopni, grzanie góra-dół przez 1 godzinę. I gotowe, możemy podawać. Mam nadzieję, że podobał Wam się film. Zostawcie kciuka w górę, subskrybujcie kanał i komentujcie. Do zobaczenia.